No tego to się nie spodziewałem, że po niedzieli jeszcze tyle borowiczków w lesie zostało. Zresztą weekend, kurde, ile to było w sobotę narodu. Masa, jeden koło drugiego, kurde, chodził. Moją miejscówkę jedną tak strzepali, że nawet jednego nie było. Ale tak znalazłem w okolicy trochę. Pojedyncze, ale kurde, mimo wszystko dzisiaj również dużo ludzi chodzi. No fakt, że niektórzy to są bezczelni, kurde. Jak już gdzieś, kurde, wiesz, koszyk postawiłem, to już nie minęła minuta, już, kurde, byli koło mnie. Ani to kamery wyciągnąć, nagrywać, bo to zaraz oblatywali w koło. No i kurde, podejmowałem takie trzy próby, żeby wam nagrać, ale kurde, widzę, że nie ma sensu, bo oni, kurde, bardziej obserwowali chyba mnie jak te prawdziwki. Ale widzę, że wam pokażę, że tu są same takie piękne, młode te borowiczki. Ale już nie ma gdzie ładować. I kurde, trzeba brykać do, do chaty. A tych intruzów się pozbyłem, kurde. Specjalnie poszedłem na takie miejsca, gdzie nigdy nawet jednego nie znalazłem. Tam sobie usiadłem na pniaczka, zapaliłem, a oni, kurde, szwendali się w koło. I również tam, kurde, nic nie znaleźli. I jakoś odpuścili. Ale przyszedłem, kurde, na swoje drugie miejsce. No tu parę stało. No patrzę, to kurde, samochód z drugiej strony stoi. Znowu następne osoby. No ale ci to chociaż nie łazili między nogami, jak to się mówi. Oni byli zajęci zbieraniem. Tu też takie same, kurde. Piękne prawdziweczki. No mówię, tak. Nieraz tak bezczelnych, kurde, grzybiarzy to aż trudno zrozumieć. Skoro idzie nazbierać, no to kurde, toż to można nazbierać przez, bez udręki dla innych. Piękne prawdziweczki.
To tylko mnie dziwi, że po weekendzie jeszcze tyle jest. W niedzielę to ja się nie ruszałem nigdzie. No to to kurde i rodzinka, i, i znajomi się zjeżdżali. Ale i było tyle narodu w sobotę, że mówię, nawet nie ma sensu wychodzić z domu. No a jednak tam jest. O no patrz jeszcze, kurde. Tu jaki następny stoi. Jaka śliczność tu następna stoi. <laughs> Kurde. A stałem przecież, kurde, koło niego. To też ładny młody. No się nie mają gdzie tu mieścić. No i trzeba zwiewać, kurde, do chaty i do roboty. Brać się za tą robotę dalej. Dobrze, jeszcze jaki tu stoi, jak tu pod samymi nogami taki piękny, kurde, stał przegapiony. Nie widać. Nie widać. Niektóre to taką kopę gałęzi tych liści podniosą. W niektórych miejscach są takie dość spore poduchy tych gałęzi, tych liści. Tą ściółkę zanim podniosą, to widać z daleka, że coś musi tam być, bo duża górka jest. Nie właśnie z tych miejsc takich, to są takie jeszcze zabielone, które kurde całkowicie jeszcze nie, nie wyszły na te, na słońce. No dobra. I znowu roboty kupa.
Tam sąsiadce dałem ostatnio też połowę tych grzybów. No i dobrze dałem, bo kurde, ja bym się z nimi tam zapłakał.